Można powiedzieć, że ten widok to od razu przestrasza wszystkich, bo to tak wygląda strasznie, że w tym tumanie tego pyłu to nic nie może przeżyć. No, rzeczywistość jest trochę inna. Te pszczoły rzeczywiście są, można powiedzieć, arystokracją wśród owadów zapylających i one rzeczywiście są wrażliwe na te środki. Natomiast poprzez to, bo jeżeli zaczniemy ich stosować tak, jak wymaga się to w ochronie środków ochrony roślin, to można dalej funkcjonować. Ja na przykład mam sad w pobliżu, pasiekę w pobliżu sadu, w obrębie mojej pasieki to jest około 100 hektarów sadu i jakoś te pszczoły żyją. Nie zdarzyło mi się, żeby ktoś mi te pszczoły wytruł, no tylko trzeba po prostu przestrzegać pewnych zasad. No.
Ja byłem ostatnio właśnie u Ewy i ona też tutaj w okolicy mieszka, Sadowej.
Jeszcze
Jak rozmawiałem z pszczelarzem, to powiedział: ola Boga, panie, nic tu nie żyje.
No,
Nie wiem, jaki miał cel, natomiast to jest dosłownie ola Boga, panie, nic tu nie żyje.
To chyba zbyt ciemne sadowniki.
są właśnie, ale to dojdziemy do później. Jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o pszczołę. Pszczoła nie zdycha, tylko od razu będziemy mówić, że pszczoła umiera. To jest taka pierwsza zasada. Drugie, wejdziemy po prostu od podstaw. No, chodzi o rolnictwo naszych dziadków. No, nie chciałem tutaj datami rzucać, bo to niektórzy mogą tak uważać. No, przede wszystkim były uprawy małohektarowe. No, nikt nie chciał kosić na przykład, bo inaczej może powiem. Tu nie chodzi o to, że obwiniamy zawsze rolników, sadowników za wyginięcie tych pszczół. To trzeba wziąć też całą masę tego wszystkiego, co przyczynia się do tego ginięcia pszczół, bo taki jest właśnie temat. Uprawy małohektarowe. Nikt nie chciał kosić kosą na przykład rzepaku, który by miał na przykład 20 czy 50 hektarów. No, trzeba byłoby masę ludzi do tego, więc dawniej naszych dziadkowie przeważnie uprawiali małe te hektary, mało tych upraw było. Częsty płodozmian był, gdzie te uprawy były przeważnie, ja pamiętam jeszcze, jak dziadek mój w życie siał saladerę, żeby ta uprawa zaraz po tym życie jeszcze coś miał jakiś pożytek z tego. Było bardzo dużo łąk. Te łąki były praktycznie niekoszone lub jeżeli ktoś skosił, to jakąś kosą, to ona za jakiś tam czas znów urosła, więc te pszczoły miały ten pożytek, te nie tylko pszczoły, ale i owady zapylające. Bo przecież mówimy też tu o murarce, mówimy też o trzmielach, o różnych innych owadach. Więc to jest właśnie też, że ten pożytek zawsze był. Prawie w każdej wsi uprawiano rzepak i grykę. No były to kontraktowane te uprawy przez państwo, czyli prawie w każdej wsi była jakaś ta uprawa, czyli te pszczoły też cały czas, czy pszczelarz chciał, czy nie chciał, to te pszczoły od początku do końca one się cały czas rozwijały nam. Czyli nie było takiej zasady, że teraz musimy z tymi pszczołami maszerować, praktycznie jak postawiliśmy w jednej wsi, to te pszczoły sobie były. Brak środków ochrony roślin w tamtych czasach lub były mało dostępne. No to było wtedy też taką przyczyną, że te pszczoły jakoś się rozwijały. Brak nawozów sztucznych. No i tylko ręczny zbiór, tak jak już wcześniej powiedziałem, że Ten ręczny zbiór, nikt nie chciałby zbierać kilku hektarów, na przykład kartofli, jakby miał 20 hektarów motyką. To jest, jeżeli chodzi o to. No co się zmieniło? Przede wszystkim mamy monokultury, uprawy wielkoobszarowe, gdzie te uprawy są, w jednym obrębie jest kilkaset hektarów, na przykład tutaj obręb Grójca i Białej Rawskiej właśnie, że tylko mamy przeważnie sady. Są tam jakieś małe uprawki tych jakiś gdzieś ktoś wyrwie sad i wsieje kawałek tam jakieś przeważnie zboża albo coś innego, bo mu się nie opłaca trzymać jakichś tam dużych upraw. Rzadki płodozmian. No chodzi tutaj przeważnie o to, że tu bardziej wchodzą względy ekonomiczne. My chcemy, jeżeli bierzemy na przykład sadownika, który wyrwie sad, uprawi mało wiele jakąś uprawę zbożową i od razu jeszcze ta nie zakwitnie, już jest zorane i jest sadzony od nowa sad. Czyli nie ma już tych upraw, jak to było dawniej, że ta roślina dorosła, zakwitła, później się na końcu ją wzięło dla krów, czy dla kóz, czy dla kogoś innego, więc ta uprawa jest dużo szybciej przyspieszona. Dużo uprawy rzepaku i gryki. No są rejony przeważnie w Polsce północnej, że te uprawy tej gryki i rzepaku są duże, ale my musimy z tymi pszczołami niestety tam jechać. Nie ma tak, że one tam tutaj w naszym rejonie, wiadomo, ktoś tam sieje kawałek faceli, kawałek gryki, czy kawałek czego, ale to są małe uprawy, żebyśmy chcieli mieć z tego nie tylko nasze pszczoły, ale też i owady.
Rzepak tak.
Więc te owady muszą, te dzikie, te owady pszczołowate muszą walczyć o ten pożytek cały czas.
Ale wcześniej
Duża baza środków ochrony roślin.
po kwitnieniu dopiero zbiera rzepak, sieje gorczycę, facelię i grykę na przykład.
Przeważnie dawniej w zbożach rosły chwasty. W każdej uprawie był chwast, na przykład chaber bławatek w tych żytach.
Trzy razy w roku można powiedzieć, potrafi
Nie powiem, że było niebiesko, ale było niebieskawo. W kartoflach były uprawiane, ta ognicha była.
Nie jest tak jak na
Przeważnie to można powiedzieć, że starsze kobiety mogły powiedzieć, że jeżeli pieliła te kartofle, to za ją tylną częścią już ta ognicha urosła druga tyle, czyli ona zawsze te pszczoły mogły się na tym utrzymać.
Tak inaczej. Sieje pszenicę na zimę, żeby tylko wszystkie się to uprawia. Kluski tylko na zimę.
I mechaniczny zbiór, no dojdziemy tutaj do mechanicznego zbioru, bo tutaj właśnie liczy się nie tylko nasze pszczoły, pszczołę miodną, ale dużo tych owadów właśnie zapylających.
Nie, uważa, że typowy sposób zbiera.
Przyczyny uśmiercania pszczół, no tutaj można powiedzieć, że środowiskowe, jeżeli jest jakieś duże skażenie, na przykład no na Ukrainie tam, na Czarnobylu, no takie, to jest naturalne, że tam pszczoły, nawet jeżeli są, to my z tego żadnego pożytku nie będziemy mieli, bo oni jaki tam nam miód przyniosą, ale raczej to jest, chodzi o to środowiskowe.
Świadome i nieświadome, to już dojdziemy dalej. GMO, mechaniczne i chemiczne, to do głównego tematu. No monokultury, tak jak już wcześniej powiedziałem, jeżeli mamy kilkaset uprawy jednej i tylko wyłącznie gatunku jakiegoś, powiedzmy tutaj jest kukurydza, to te pszczoły praktycznie nie mają gdzie ten pożytek złapać. Chodzi tutaj też przeważnie o głód pożytkowy. Jeżeli jest rzepak, jest tam 500-1000 hektarów i wywieziemy tylko na ten, liczymy tylko na miód rzepakowy, to te pszczoły będą na tyle osłabione, że powinniśmy w tym przypadku zrobić jakieś małe odkłady, wywieźć te pszczoły na rzepak, a te odkłady wywieźć na dzicz, gdzieś tam do lasu, postawić, niech oni nazbierają pyłku, nie nazbierają różnych, przeważnie chodzi o pyłek. Pyłek jest w granicach 15%, czyli to białko 15% jest w rzepaku, czyli tak jakbyśmy jedli cały czas bigos. Przez cały rok jakbyśmy jedli ten bigos, to niby jesteśmy nasyceni, ale jesteśmy cały czas głodni innych składników. Skażenie środowiska. No tutaj jest w pewnej prowincji w Chinach już wiadomo, że te chodzą z tymi pędzelkami i zapylają te kobiety, mężczyźni. No w naszych warunkach by to było praktycznie niemożliwe, bo jeżeli każdy by chciał iść zapylić takie rośliny, no to ile by to jabłko, czy wiśnia, czy truskawka, ile to by kosztowało? No to się praktycznie nie kwalifikuje. Tutaj jeżeli chodzi o uśmiercanie tych pszczół, tutaj można powiedzieć o teorie spiskowe. No, pokazuje się na tych forach różnych ambrozji, na różnych rzeczach właśnie te smugi chemiczne pozostawiające po samolotach. Ja na to na przykład nie zwracałem tak bardzo uwagi, ale na przykład polscy piloci tłumaczyli się, że para wodna, czy ta parafina, czy co te, po tych samolotach, co zostaje się po tych, powinna się rozwieść po około minuty. Natomiast te smugi zostają godzinę, a nawet dłużej. Tutaj jeżeli co mogę przyczynić, to pierwszą taką sytuacją tych smug chemicznych było właśnie, że pierwsze takie zauważalne objawy były w 2003 roku, natomiast pierwsze zgony masowego ginięcia pszczół właśnie było też w 2003 roku. I tutaj czy to jest masowe, celowe działanie, czy to jest po prostu taka zbieżność okoliczności. No, świadome niszczenie. No wiadomo, że jeżeli nam pszczoły gdzieś się ugnieżdżą, przeważnie w miastach, w jakichś wylotkach wentylacyjnych, te pszczoły, najważniejszą z całej hierarchii jest człowiek. Więc niestety musimy nieraz te pszczoły świadomie uśmiercić, żeby ktoś nie ucierpiał bardziej. Też zemsta lub nienawiść. No zdarzają się takie przyczyny, że kogoś pszczoły pogryzły lub kogoś zabiły i my w tej zemście będziemy zabijać inne też owady i różnego rodzaju skutki. I słyszy się nieraz często w mediach, że jakiś chłopak 16-letni powywalał ule, czy tam gdzieś powytruwał te ule, powkładał im tam jakieś trucizny pod daszki i te ptaszki po prostu, te pszczoły po prostu przestały żyć, bo kogoś tam jego pogryzły, czy jego wuja, czy jego kogoś i po prostu nie żyje, albo coś, jakąś śmiertelność zrobiło. No celowe niszczenie pasiek na przykład z chorobami. No wiadomo, że choroba zgnilca jest na przykład zwalczana z urzędu.
I słyszy się nieraz o dużych pasiekach, gdzie jeżeli, no wiadomo, pierwsze to jest jakaś kwarantanna, obręb kwarantanny, a jeżeli już to nie pomaga, to musimy przejść do zniszczenia, żeby tą pasiekę nie zniszczyć. No wiadomo, że tam są jakieś odszkodowania za to płacone, ale to jest nie, niestety musimy sami to zrobić. Wypalanie nieużytków, przeważnie na wiosnę. Jeżeli wypalamy te nieużytki, to może nie wypalamy tutaj tej roślinności, to wiadomo, wypalamy roślinność, wypalamy różne rzeczy, które pszczoły by mogły od samego początku iść na tą zakwitnięte i tak dalej rośliny. Natomiast tu niszczymy bardziej te trzmiele, te owady, które żyją w ziemi. Te owady żyjące w ziemi są po prostu, giną od razu od tego, one są po prostu tam w tej ziemi wypalone, że już z nich już więcej nic nie będzie. No i doszliśmy do GMO. Pszczoła nie będzie pobierała pyłku GMO. Na razie w Polsce mamy zarejestrowaną jedynie GMO kukurydzę. Tak się mówi, że ona nie jest. Ona już jest wszędzie, tylko o tym nie wiemy. Jako kukurydza jest mało wartościowym pyłkiem, bo zawiera około, już nie pamiętam, już gdzieś tam później będzie dalej na slajdzie pokazane, ile ona zawiera w pyłku. Ona nie poleci na ten pyłek, bo jest mało wartościowy. Sytuacja się zmieni wtedy, gdy tylko będzie jeden i tylko ta uprawa, czyli w monokulturach. Mamy 100, 1200 hektarów i ona tylko tam poleci, bo nie ma nic w obrębie żadnej innej rośliny. No i jeżeli chodzi o rośliny GMO, one są praktycznie w 100% odporne na pestycydy. Czyli jeżeli weźmiemy taką kukurydzę i będziemy pryskać ją glifosatem, czyli możemy ją pryskać dzień i noc i dawki zwiększać i tej kukurydzy nic nie będzie. Ale chodzi o to, że ten glifosat dostaje się do tych części roślin i później z pokarmem i ludzie jedzą i zwierzęta, więc ten glifosat zostaje w organizmie. To on nie ginie tak jak my sobie wyobrażamy, jak to mówią firmy chemiczne. Byłem w Kamiannej, rozmawiałem z doktorem Lipińskim na temat doświadczenia roślin GMO, karmionych zwierząt roślinami GMO. To powiedział, że właśnie na tych doświadczeniach, że on jest jedynym ekspertem w Polsce, a może nawet i w Europie, jeżeli chodzi o GMO. I tutaj stwierdził, że po przeprowadzeniu tych badań, że w pierwszym pokoleniu zamiast zmieniła się w narządach wewnętrznych w obrębie krwi, nerek i wątroby. Zaczęło ubywać krwinek, pojawiały się krwinki białe, czyli można powiedzieć białaczka. Te nerki nie zaczęły źle funkcjonować. W drugim pokoleniu te myszy zaczęły po prostu wiotczeć im mięśnie, nie rozwijały się regularnie. Śmiertelność wzrosła do 50%. Natomiast w trzecim pokoleniu śmiertelność wzrosła aż do... Znaczy w trzecim pokoleniu zwierzęta stały się całkowicie bezpłodne.
Doktor Lipiński chciał pojechać do Brukseli wtedy, jak były przedstawione te sytuacje na odnośnie GMO, niestety nie został całkowicie wpuszczony. Dlaczego? No nie wiadomo. No po prostu firmy, które produkują te rośliny, mają tak dużo pieniędzy, że po prostu nie chciały robić konkurencji. Więc lepiej go nie wpuszczać, my róbmy swoje. Na tym to odlegało.
Oni bardziej wskazali jakieś niedoskonałości w badaniu niby, a nie to, że nie wpuszczać.
No.
Że jakieś za bardzo okrojone badania były, dlatego powiedzieli, że są niewiarygodne.
Takim pretekstem.
Tak.
Mechaniczne koszenie. No tutaj widać traktor wykasza. No zawsze przeważnie na tych dzikich łąkach były te owady, które jakąś tą kulturę uprawiały te dzikie owady. Jeżeli my wykaszamy, przeważnie to widać w sadach. Nie ma już kwitnących sadów, ale kwitnie nam na przykład mniszek. I taki rolnik, sadownik idzie i patrzy, no przecież no, nie kwitną nam.